Garnitur naszych rywali, ale zobaczymy, jak będą się spisywali reprezentacji Polski, ale oczywiście istotne jest to, żeby szlifować swoje umiejętności, żeby zdobywać doświadczenie. Przesuwał się jednak Kamil Lewartowski z lewej na prawą stronę, a szarżowo tam Pankiewicz. Nic strasznego nie stworzyliśmy, ale teraz może będzie inaczej. Jest okazja z ostrego kąta, ale poradzi w buliku. Jak widzimy, Jaworski ustawiony pod niebieską. Jaworski od razu natychmiastowy strzał, jeszcze próba dobitki, odsłonięta nieco bramka, ale gry. Próbujemy tam wyłuskać krążek, to się udało Dziubińskiemu. Jeszcze jedna próba zaskoczenia strzelizacja gry wysokim kijem, a później jednak jeden Złotysz odesłany na ławkę karną. To jest szansa, żeby to wykorzystać i jest gol, i jest piękne trafienie, jest 1-0, Alan Łyszczarczyk. Świetnie tam próbował. Najważniejsze jest doświadczenie zbierane przez zawodników, choć trzeba uważać w obronie, bo teraz też niepokojąca sytuacja. Na szczęście nic takiego im się nie powiodło, a my ruszamy z atakiem i jest okazja do tego, żeby podwyższyć rezultat. Zamieszanie, będzie dobitka. Gdzież ten krążek się tam zaplątał pod łotewskim bramkarzem i w obronie mają problemy, żeby zabrać nam krążek. Znowu wystawienie do strzału i kolejny raz mamy zamieszanie i kolejny raz iskrzy na lodzie, no i już zaczyna się wymiana ciosów i puszczają trochę nerwy i Mund jeszcze Tyczyński próbuje znaleźć sobie miejsce, by obrócić się przodem do bramki, ale jak nie on, to może uda się to Jaśkiewiczowi. Udało się Jaśkiewicz. Jest niezwykle istotny, tym bardziej, że przecież biało-czerwoni rywalizują. Mieliśmy drugą tercję, Łyszczarczyk i Jaśkiewicz to strzelcy goli dla naszego zespołu w pierwszej odsłonie. Przed momentem bliski tego, żeby podciąć naszego zawodnika był Dziubiński, ale tutaj coś bardzo poważnego stało się zawodnikowi łotewskiemu. Może nieco lepiej prezentują się, jeżeli chodzi o jazdę na łyżwach, choć tutaj aż tak wielkiej różnicy nie mamy. Łotyszy bez większego trudu, choć teraz błąd, jakbym za wcześnie pochwalił i okazja, Lewartowski musi to wybronić, jest szansa dla Łotyszy, jest gol. Zdołali założyć zamek, zasłaniany tam Lewartowski przez jednego z rywali, a oni coraz bliżej naszej bramki. Szósty metr i gol! Ależ ładne uderzenie, no trzeba. Wajda. Dobre wyprowadzenie pod niebieską strzału, no i było blisko, ale przed bramkarzem. Ale nie próbują nasi zasłaniać, tylko cały czas przemieszczają się po lodzie, cały czas szukają miejsca i jest gol, jest trafienie. Krystian Dziubiński. Coś zaczęło się dziać się z przodu, a może będzie kolejny szybki cios i była dobra kontra, ale Małe zamieszanie wyniknęło po tej interwencji. Prowadzimy 3-2. Może jakaś kontra, może jakiś skuteczny atak. Zygmunt, w środku jest Dominik Paś. Dominik Paś! No i próbował zwieść. To Łotysze będą mieć szansę wygrać w liczebnej przewadze. Na razie Łotysze blisko naszej bramki. Lewartowski świetnie zamknął ten korytarz Parkana, tracąc jedną z bramek w podwójnym osłabieniu. No ale tych 5-4 przewaga reprezentacji Łotwy. No i znowu szybko stworzona sytuacja do tego, żeby... Oskar Jaśkiewicz jest na lodzie, więc to nie jest zawodnik, który jest na ławce kar, wbrew temu, co pojawiło się w internecie, ale teraz zamieszanie pod łotewską bramką. Decydujące rozstrzygnięcie. Na razie Polacy bliżej zdobycia czwartego gola niż Łotysze trzeciego. Ładna akcja, dobrze wprowadzony krążek i jest gol. Jest podwyższenie wyniku, ale znów trochę radości. A przede wszystkim spokoju swojej drużynie i znowu może być szansa. Tym razem Dominik Paś próbował z ataku, Krężołek próbował, no ale nic z tego nie zrobił. Sawicki także nie. Jeszcze raz Zygmunt ponownie i tym razem obok bramki. I Łotyszy. No oni też wiedzą, że przecież takie turnieje są po to, żeby się sprawdzać. Tutaj nie ma nic do stracenia. Backhandem próbował. I gol! No niestety tracimy w głupiej sytuacji bramkę, a łotewską bramką Dominik Paś. Często widzimy go w takiej roli. No i tym razem udało się krążek wyłuskać. Dobre rozegranie i gol! Jest bramka i świetnie to zostało wykończone. Niebezpieczne, by nie zrobić głupiej kary, ale teraz może być szansa Sawicki. Sawicki, ależ ładnie to zrobił, ale nie było wykończenia. Jeszcze jedna. Można spróbować się rozrzucić gdzieś na lewe skrzydło. Tutaj się pojawił i no to miał być gol. Kamil Paszek świetną miał szansę na to, żeby zdobyć swojego gola, ale jest to trafienie numer 6 i to jest w tym wszystkim najważniejsze, że dają się zbytnio do łotewskiej bramki. Grają cały czas po obwodzie Polacy, choć teraz zrobiła się dziura w obronie i jest podwyższenie rezultatu, jest siódme trafienie. I naszą bramką ruszać się bardziej odważnie, tym bardziej, że dwóch Łotyszy pilnuje naszej bramki. Jest krążek wyprowadzony przed bramkarza, no i niestety tracimy czwartego gola w tym meczu Łotyszom na wyprowadzenie ataku, choć widzimy, że jest pusta bramka, zatem szansa przed Zygmuntem i jest gol kończący ten mecz 8-4. Możemy już się cieszyć, wczoraj 11-3, dzisiaj 8-4 zwycięża reprezentacja Polski. Jutro, na które serdecznie oczywiście Państwa zapraszamy. Polski hokej.